Jak bumerang wraca do nas program Czyste Powietrze. Już niedługo, ponieważ trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozpocznie się nowa edycja programu Czyste Powietrze, gdzie będziecie mogli dostać dofinansowanie do kotłów na biomasę, czyli kotłów na pelet, kotłów takich dwukomorowych, czyli pelet drewno. Tak, możecie również otrzymać dotację na kotły pelet drewno. Są to kotły hybrydowe, jak również kotły na przykład na samo drewno. Będziecie mogli otrzymać dotację również na pompy ciepła. Na to wszystko otrzymacie dotację. Ale co jest jeszcze ciekawe, otrzymacie również na termomodernizację, gdzie będziecie mogli wymienić okna, docieplić budynek, wymienić swoje drzwi garażowe, jak również drzwi wejściowe. To wszystko z programu Czyste Powietrze. Oczywiście nowego, na nowych zasadach, na nowych warunkach. I co jest najlepsze? Ten program Czyste Powietrze, jeśli coś dla Was jest niezrozumiałe, jeśli chcielibyście wiedzieć czegoś więcej, możecie zapytać kogo? Nas, ponieważ to my znamy odpowiedzi na Wasze pytania dotyczące tego programu. Również możemy Wam pomóc taki wniosek wypełnić, wysłać, aby było to dla Was jak najprostsze.